Sucha skóra, brak potów, tiki, drże, zapalenie żołądka, problemy hormonalne, słaba odporność, słaba pamięć, problemy neurologiczne, obrzęki, te samolotowe również, czy jak lecisz w samolocie i puchniesz, bóle głowy, utrata węchu lub smaku, albo to i to. To może świadczyć o niedoborze płynów ciała. Odbudowa płynów ciała jest niezbędna przy każdym zakażeniu, przy każdej miesiące, przy każdej infekcji, przy każdej gorączce, podczas lotu samolotem, kiedy zmieniasz strefy czasowe, w przetrwałym tak zwanym patogenie, czyli jeżeli bardzo długo wychodzisz z infekcji albo jest ona niewłaściwie leczona. Woda i płyny ciała, które pobieramy z zewnątrz, płyny, które pobiera nasze ciało, żeby je przetransformować, muszą mieć silny żołądek. A to żołądek jest naszym centrum i jest tym magazynem płynów naszego ciała. Dlatego nawilżenie ciała musi iść w harmonii z silnym centrum, czyli z silnym trawieniem i przetwarzaniem składników pokarmowych oraz płynów. Czyli kładziemy duży nakład naszych sił energetycznych na wzmocnienie układu pokarmowego. Dlatego tak ważne są płyny ciała. Stąd tonik Hydro. Jeżeli sobie chcecie go kupić, to są po prostu zioła skoncentrowane, które bierzecie według instrukcji 2 razy dziennie, a link w załączeniu.